Wracamy do tej rywalizacji o podium, bo Japończycy przecież na czwartym miejscu. Jak na razie Yuken Iwasa, a więc ten skoczek dokoptowany do zespołu już w trakcie sezonu.
Tak, on zastąpił tutaj Junshiro Kobayashiego, ale pierwszy skok miał naprawdę dobry. Skoczył w pierwszej kolejce 121,5 metra, teraz bliżej przed 116 metrem, wyraźnie 112 metrów uzyskuje Iwasa, a ponieważ Austriacy będą mieli Krafta, więc to czwarte miejsce, to, że byli przed Austriakami, to chyba jednak tylko na chwilę.
No, fakt rozstawienia w pierwszej grupie Yuki Sato, ale Iwasa pierwszy skok bardzo dobry, 121,5 metra, teraz jedynie 112, odjętych będzie miał 3,5 punktu. No cóż, brakuje powtarzalności, ale to też młody skoczek, 21-letni, początek dopiero jego drogi w Pucharze Świata tak naprawdę.
A za chwilę Peter Prevc, piękny skok w